Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumileśnej Cieplarni. Sadzę pomidorki i opowiadam, jak to zrobić, żeby nie doprowadzić do ich klapnięcia, bo są dwa główne powody, dlaczego pomidory po posadzeniu nie są takie sztywniutkie jak ten, tylko po prostu klapią, liście się zwijają, zaczynają takie się robić nieładne te pomidorki, czasami się przebarwiają, nie tak jak tutaj, że już trochę tam składników odżywczych pewnie zaczyna brakować i się domaga posadzenia, tylko po prostu robią się fioletowe na przykład. To są główne dwie przyczyny, to jest złe, że tak powiem, podlewanie w złym momencie i też może być z tym połączone. To już podwójnie wtedy źle, ale jeszcze jest drugi problem zimnej ziemi. Moi drodzy, czasami mi narzekacie, że co roku są te same filmy, w sensie, że znowu o sadzeniu pomidorów, znowu to samo. Słuchajcie, no co roku robi się to samo, co roku jest przed ekranami, że tak powiem, nowy narybek, który nie widział jeszcze, jak to się robi. Te filmy się gdzieś starzeją, nikną czasami w tym internecie. Niektórych filmów z przeszłości mojej już nikt nie ogląda dzisiaj, więc czasami muszę coś powtórzyć. Ale y, nie jest chyba tak źle u mnie. Zajrzyjcie na niektóre inne kanały, gdzie po prostu rok w rok te same filmy o tej samej porze, z tym samym tekstem i tym samym obrazem się pojawiają praktycznie. Prawie żadnych zmian. Ja staram się wprowadzać jakieś zmiany. Jedną z nich jest właśnie mówienie o tym, jak posadzić te pomidory, ale przede wszystkim, żebyście później się nie przestraszyli, że coś się z nimi dzieje złego i żebyście nie, rea- nie reagowali źle. No i z tych takich banialuków co roku może podkreślanych, no to u mnie tak. Po pierwsze sadzę wtedy, kiedy już mija ryzyko przymrozków. Teraz niby jeszcze jest, ale to jest w cieplarni, tu jest nagrzane na noc, jak zamknę, to raczej nie, nie zaszkodzi to pomidorom i tak one już tu są w tej szklarni, w tych, tych, tych takich czy takich P dziewięć doniczkach, więc i tak one tu są, więc lepiej niech sobie już rosną w grządkach, niż będą e, dalej siedzieć w takich trochę już przymałych, tam czterysta mililitrów czy trzysta pojemnikach. Druga sprawa, obdzieramy, tu akurat nie mam wszystkie takie wilki, nie wilki, na jeden pęd ja prowadzę pomidory, ale nawet jak ktoś prowadzi dwa, to przy sadzeniu uważam, że warto wszystkie tutaj powywalać. Tak samo te wszystkie jeszcze, jeśli jeszcze u kogoś widać liścienie, takie liście inne niż u pomidora, to też, chociaż to chyba rzadkość. Natomiast zwłaszcza te liście takie o, te na dole tu. I nawet, słuchajcie, można tego też oberwać i posadzić pomidora albo, albo tak, albo tak. Tyle tylko, żeby nie dotykał liśćmi do gleby. Jak wsadzimy go głębiej, jest szansa, że na tej łodyżce jeszcze system korzeniowy się rozbuduje. Także nie musi to być bardzo głęboko sadzone, nie musi też być bardzo należąco, chyba że sadzonki są wyciągnięte. Jeżeli są takie jak, jak ta, tu mam w innej rozsadzie troszeczkę niższe, takie nawet bardziej krępe, to wystarczy trochę, bo ten system korzeniowy i tak nawet jak się rozbudowuje, to on się nie rozbudowuje w trakcie jednego sezonu jak, jakoś tam Bardzo, bardzo mocno, więc trochę posadzić głębiej jest dobrze, bo on wtedy nabiera sztywności. Odkąd wsadzi się z takiej doniczki do ziemi, to pomidor zaczyna wypuszczać w ogóle w innym kolorze, takie ciemniejsze, ciem, ciemniejszy zielony kolor mają liście, większe, po prostu jest mu lepiej, bo ma gdzie te korzenie rozpuścić i, i wygląda inaczej, więc warto posadzić troszeczkę głębiej, ale po to głównie, żeby tak jakby sztywniejszy był, tak? Można go oczywiście od razu palikować czy podwiązywać, ale ja zazwyczaj tego nie robię na początku, tylko daję im jeszcze z tydzień, dwa, czasami nawet trzy tygodnie, żeby trochę podrosły, żeby troszeczkę na wietrze same się usztywniły, dopiero potem je obwiązuję, no bo jak ja tego pomidora na przykład wsadziłbym dotąd, no to tutaj już za bardzo nie ma co, co podwiązywać, tak? Tego liścia nie ma, tylko to jak widzicie, no to on będzie tak sztywniutko stał, że on tu na razie nie ma co, a poza tym narobię się jednego dnia sadząc, to innego dnia sobie podwiążę, tak czasami robię. I to są takie najprostsze rzeczy do powiedzenia, co można zrobić przy sadzeniu pomidora. Czasami ludzie jeszcze nawożą ziemię, sypią obornik granulowany, garstkę pod taką, pod taką ym, sadzoneczkę. Ja tego nie robię, bo ja tak na stałe uprawiam ziemię, żeby po prostu w całości cała grządka była, że tak powiem, no, jednolita, równomierna, a nie, że mamy jedno miejsce, w którym rośnie tylko pomidor, tak? Tak samo jak podlewam, to też nie do końca. Czasem podlewam dookoła pomidora samego, ale w większości leję po prostu po całej, po całej tej grządce. No i właśnie, często w swojej karierze również obserwowałem u siebie i u innych, że ludzie wsadzają pomidory i one wyglądają potem bardzo źle. Odchorowują to przez kilka godzin, kilka dni, a czasem nawet kilka tygodni. Przez kilka godzin, a nawet dzień czy dwa, czasami odchorowują z bardzo prostej przyczyny, że źle są podlewane. Oczywiście poleca się najczęściej, że sadzimy sadzonkę do gleby i podlewamy. I tak można zrobić. Najlepiej moim zdaniem jest posadzić ją, podlać dużo, ze dwa trzy litry to tak minimum na sadzonkę, nawet może być z pięć, i zostawić to praktycznie na tydzień. Nie podlewać tego więcej, bo nadmiar wody też szkodzi, źle rozwijają się korzenie, zwłaszcza jak jest zimno, o czym jeszcze zaraz powiem, to po prostu szkodzi, więc nie podlewamy zbyt często po posadzeniu. Naprawdę jak podlejecie solidnie i nie będzie jakichś wielkich upałów, to tydzień spokojnie Wam te pomidory wytrzymają i dobrze się ukorzenią. Natomiast ja znalazłem troszeczkę lepszy moim zdaniem sposób niż po prostu sadzenie byle jak, a potem podlewanie. Najpierw podlewam sadzonki. U mnie co prawda były chyba podlane dwa dni temu, ale najlepiej dzień wcześniej podlać albo na kilka godzin przynajmniej przed posadzeniem do grządki podlewamy pomidory. Nie tylko po to, żeby tutaj było mokro, bo tu akurat ta bryła to się wtedy rozpada, jak jest zbyt mokro, ale żeby roślina była napita, żeby ona była nasycona tą wodą, korzenie, to wszystko, ta bryła korzeniowa, żeby też łatwiej wychodziła, a nie, że jest przesuszone i wy, wyciągamy i się wszystko obsypuje na przykład, bo już taką ziemię też miałem kiedyś w, w, w doniczkach kiepską, że po prostu tak się, tak się zdarzało. Wtedy ta roślina po przesadzeniu do ziemi, nawet jeśli ta ziemia jest sucha, ona tak szybko właśnie nie osłabnie. Natomiast jak posadzimy taką roślinę, która była podlana, nie wiem, trzy dni temu i jest to totalnie suche, ja tu czuję, że jeszcze mokre jest, bo trochę to ciężkie. Jak będzie takie suche i posadzimy do suchego, ona nam klapnie. Zanim ja posadzę te czterdzieści chyba sześć sztuk mam tutaj do posadzenia w tej chwili i później zacznę podlewać, to już do tego momentu zaczną mi słabnąć i one po prostu wyglądają niefajnie. Jak się posadzi dotąd, potrafi ten liść już do gleby się przygiąć, takie zrobić kiepskawy, potem się podlewa, to się wszystko brudzi, przykleja, czasami już mo- możemy w ten sposób zacząć różne choroby, więc nie warto. Warto e, roślinę od samego początku nasycić wodą, na właśnie przynajmniej kilka godzin przed podlewaniem i podlać grządki. U mnie też były podlewane, już nie pamiętam, wczoraj czy przedwczoraj podlewałem, ale są nasycone jeszcze, trzymają wodę, więc po prostu nasyconą wodą ym, sadzonkę wsadzamy już do wilgotnej gleby i już nie musimy podlewać wcale wtedy. Można oczywiście troszeczkę tam dookoła, żeby to się ułożyło, ale nie ma takiej konieczności i sadzonki wtedy nie mają tego klapnięcia w ogóle. Yy, takiego jednego z dwóch, które tu dzisiaj opisuję. Także tak polecam. Najpierw to podlać i glebę, dopiero potem sadzić po paru najlepiej godzinach, jak to wszystko się ładnie tam ułoży ta woda. A, na, a może i po dniu. Natomiast y, można oczywiście też zrobić tak, że się po prostu posadzi i podleje, tylko nie, nie warto podlewać tego zbyt mocno, bo później, wiecie, jak padną nam te liście, się robią takie naprawdę kiepskie te sadzoneczki z wyglądu, to mamy tendencję do tego, żeby je właśnie podlewać za dużo, kiedy jest jeszcze chłodna ziemia czasami, i nawozić niepotrzebnie, bo nam się wydaje, o fiknął, no to pewnie nawozu brakuje, a wcale nie brakuje nawozu, wcale nie brakuje wody, tylko po prostu żeśmy źle coś tam zrobili i ta roślina musi mieć chwilę na to, żeby dojść do siebie. Natomiast przy takim, powiedzmy, nie do końca dobrym podlewaniu to jeszcze dosyć krótko trwa. Druga przyczyna, dlaczego potrafią naprawdę klapnąć pomidory, nawet na dwa tygodnie to odchorować i po prostu zrobić się fioletowe, takie liście się robią oklapłe, nieładne, sadzonki naprawdę wyglądają bardzo źle, a my je jeszcze dobijamy dodatkowym podlewaniem i nawożeniem niepotrzebnym, bo nam się wydaje, że jak fioletowe, no to zaraz fosforu brakuje, albo ktoś się potasu, magnezu do, doszukuje, że czegoś tam brakuje, albo jest zablokowane czy coś.
Najczęściej w ogóle to nie ma nic z tym wspólnego, tylko problemem jest zimna ziemia. W tej chwili w cieplarniach, w większości rejonów w Polsce, tak przynajmniej mi się wydaje, powinna ta ziemia już być nagrzana. Najlepiej, żeby miała po-, powyżej dziesięciu stopni, czy to tak minimum, tak? Naj-, najlepiej około piętnastu i wzwyż, bo wsadzając sadzonkę, która jest tutaj na wierzchu w, w miarę w cieple, czy przychodzi z domu z dwudziestu stopni, wsadzamy ją do ziemi, w której będzie cały czas siedzieć. To nie jest tak, że trochę jej zawieje, tylko siedzi tak jakbyśmy my do beczki z zimną wodą wleźli, to trochę podobnie może, albo do zimnej ziemi chociażby wleźli, to cały czas jesteśmy wychładzani i ona też, i ona traci zdolność właśnie pobierania odpowiedniej ilości składników odżywczych i przez to klapie, przez to się robi taka właśnie wiotka fioletowa często, więc warto zbadać temperaturę gleby, nie na wierzchu tutaj, bo tutaj będzie wygrzana, nie pięć centymetrów pod spodem, bo tam też napra-, najprawdopodobniej o tej porze już będzie wygrzana, o tej porze roku. Tylko podkopać się na taką głębokość, na jaką będziemy sadzić pomidory. dziesięć, dwadzieścia, czasami trzydzieści nawet centymetrów niektórzy sadzą i tam zmierzyć. Jeżeli temperatura jest poniżej dziesięciu stopni, to naprawdę warto jeszcze dogrzewać sobie wodę w beczkach, podlewać ciepłą wodą, zamykać na noc szklarnię czy na dzień nawet tak, żeby po prostu to wygrzać dobrze. Bo to jest największa, e, największy kłopot, z jakim ja się kiedyś borykałem. To tak ze dwa czy trzy lata zachodziłem w głowę też, co ja zrobiłem źle, że posadziłem, no co prawda te sadzonki też były liche wtedy moje, e, natomiast e, po prostu zimna ziemia robiła swoje. Wystarczyły dwa trzy dni takiego naprawdę ciepełka, rośliny zaczynały odżywa-, odżywać. Podlałem ciepłą wodą, e, po prostu nagrzała się ta ziemia, nagrzały się sadzonki, soki w nich tutaj się nagrzewały też jak płynęły, prawda? To wszystko zaczęło żyć. I bardzo ważne jest jeszcze to, żeby nie przeginać z tym podlewaniem. Podlać przed sadzeniem jedno i drugie, czy już po sadzeniu nawet, i zostawić przynajmniej na trzy dni. Nic się nikomu nie stanie. Jeżeli sadzonki klapią, to wcale nie znaczy, że brakuje im wody. Najprawdopodobniej, jeżeli zostały normalnie podlane, to nie brakuje im wody, tylko jest im zimno i będą to odchorowywać. Ale mam nadzieję, że już w cieplarniach w większości będzie na tyle ciepło, że będzie można sadzić. Jeden pomidorek tylko Wam pokażę, jak sobie sadzę, bez podwiązywania póki co. I na razie wystarczy, no bo no co, no nie będę tak jak niektórzy mówią, co roku pokazywał piętnastu tych pomidorów, jak, jak sadzę, wszystkie tak samo, nie? Do dzieła. No i sadzimy, moi drodzy. Słuchajcie, ja może trochę jak co niektóry lekarz, że jedno mówię, drugie robię. Niech pan nie pali, bo to niezdrowe, a sam tam na przerwie idzie ćmochać, więc <laughs> też tu nie podlałem tego od dwóch dni chyba, ale czuję, że sadzonka jest sztywniutka, że jest po prostu dobrze napita. Tutaj może się wydawać, że jest sucho, ale jak się troszkę zagłębimy, to tam jest wilgoć w glebie. Zresztą ja sobie je podleję troszeczkę. Mamy tutaj sadzonkę akurat Peruna, to jest koktajlowy pomidor. I teraz tak, po pierwsze to tych chwaścioków się pozbywam, bo zawsze coś tam mi, mi wyrasta. Tu jak widzicie mamy pełno tak zwanych wilków i różnych liści, które są tam na, tak naprawdę nam niepotrzebne, zaczną zaraz żółknąć te liście i tak dalej, więc ja to wszystko obrywam. To akurat dobry przykład, bo ja nie obrywałem tego wcześniej, nie miałem czasu i się nie bawiłem. Ten liść, ten i słuchajcie, nawet jeszcze ten oberwę, bo tutaj jest dosyć dużo ich. Teraz oczywiście troszeczkę tam rozruszać, wyjąć sobie i kopiemy dołek. Można oczywiście coś ponawozić, można różne rzeczy powrzucać, ale wiecie, ja już przestałem też tak, no nie wiem, może powinienem dla oglądalności, ja przestałem robić takie chwytliwe filmy, że to i tamto wrzuć do dołka, bo też przestałem tak robić, nie dlatego, że to jest złe, że tam skórka od banana zła, czy pokrzywa zła, czy coś, bo to każdy y, się ratuje czym tam może, tak, żeby ten ogród, właśnie o to chodzi, że ogród jak się zakłada, to to jest potrzebne, a teraz jak ja już mam parę lat, to już mam na tyle tę ziemię, no, że tak powiem, dobrą, zacząłem bazować na kompoście i na oborniku, że po prostu już się nie bawię aż tak bardzo w takie różne rzeczy, chociaż może jeszcze kiedyś będę. Poruszać, poruszać, wypchnąć. Słuchajcie, z ciekawostek, to jest moja rozsada zapasowa, która mi się udała lepiej niż ta, <laughs> niż ta główna, więc dlatego to sadzę, jakby ktoś pytał. Bo przy okazji można zobaczyć, jak naćkany już tutaj jest ten system korzeniowy, ale wygląda bardzo ładnie. Troszeczkę zaczęło rosnąć porostów, taką zieleń widzicie, bo może nawet trochę właśnie przesadziłem z podlewaniem też ostatnio. Natomiast korzenie są białe, jest sadzonka bardzo dobrze ukorzeniona. Można ją troszeczkę położyć, jak jest wyciągnięta. U mnie one nie są jakoś strasznie wysokie, były wysiewane dwudziestego czwartego lutego, pikowane chyba dwudziestego szóstego marca, czy jakoś tak, już nie pamiętam nawet. Ale no, u mnie to cały czas na zewnątrz jakby stoją, w sensie nie w domu, tylko w cieplarni, tak? I teraz tak, zobaczcie, jak głęboko wsadzam. Czy rozruszać tę bryłę? Można, ale ja wiem, Są różni zwolennicy i przeciwnicy, można troszeczkę rozruszać. Ja praktycznie nigdy tego nie robię, tylko po prostu wsadzam do gleby i przysypuję bez dodatkowego nawożenia jakimiś tam jeszcze tutaj obornikami czy coś, bo ja po prostu, tak jak mówię, staram się dbać o glebę w całości, jako, jako jeden taki organizm cały tutaj w grządce, a nie, że tylko pod pomidorem coś jest. I zobaczcie, on sobie tu stoi sztywniutko. Można wziąć teraz jeszcze wody i trochę podlać. Ja nie mam konewki tutaj, ale mam taki ten. Taki ten mam. O, proszę. I można tutaj wylać wody, żeby ta ziemia się po prostu ułożyła, tak? Ubić ją, ułożyć. Nawet to tutaj całe to mogę wylać spokojnie. Można sobie tutaj uklepać wcześniej dołek, żeby ta woda gdzieś tam nie zjeżdżała. No i oczywiście można starać się już to podwiązywać czy palikować, tylko ja uważam, że to trochę nie ma sensu. Sadzonka jest sztywniutka i niech sobie jeszcze tu parę dni posiedzi, niech się umocni. Widzicie jaszczurkę w ogóle tutaj? Dzień dobry pani, cześć. Nie będę cię dotykał, bo jeszcze się zestresujesz. Mistrz drugiego planu, właściwie pierwszego, bo mnie nie, nie ma tutaj w kadrze. Tu samiczka, tak? Gruba jesteś, pewno będziesz tutaj, panie, się rozmnażać, co? Oś ty, dziadygo mała. Jeszcze samca gdzieś masz kolorowego zapewne. No i tyle. I słuchajcie, i nic poza tym wielkiego. Podlać. Ja tu trochę za mało teraz wlałem, to wlałem tam, nie wiem, z litr pewnie. Ze dwa trzy litry na taką sadzonkę wlać i zostawić w spokoju. Daj ta im żyć. Niech one tutaj po prostu będą. I jeżeli się okaże, ona mi na pewno nie padnie za chwilę, bo to często jest tak, że się wsadzi, to po pół godzinie czy po godzinie właśnie zaczyna tak klapać, jak, jak jest źle podlana. Natomiast właśnie wcześniej nie podlana często, nawet jak się teraz podleje, a wcześniej nie była dobrze napita, to ona potrafi, że tak powiem, fiknąć. Natomiast jeżeli em, wam fiknie tak, że będzie taka słabiutka i fioletowa, to nic nie róbcie. Naprawdę najlepiej nie robić nic, bo podlewanie zaszkodzi. Podlewanie ciepłą wodą powinno pomóc, ale jednak bardziej szkodzi niż, niż pomaga. Jakiekolwiek nawożenie nie ma sensu. To nie są żadne braki. Te braki to występują najczęściej, jak już jest roślina duża i po prostu no, potrzebuje dużo tych składników do, owo- do wydawania owoców też, a nie taka malusieńka sadzonka. Ona sobie tu poradzi. Jak macie dobrze uprawianą ziemię, to to nie będą żadne braki. Po prostu będzie jej za zimno. No ale to już nic nie poradzicie poza tym, żeby trochę szklarnię przymykać, żeby dogrzewać ją i tyle. Dobra, nagadał żech się. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jakby były jeszcze jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. A ja muszę ruszyć kiece, zadrzeć kiece i lecę pracować, bo jest tego dużo, a ta widzę się tu przygląda, cały czas filuje, czy jest dobrze robione. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy powiedziałem, siódmego maja jak nagrywam, yy, sadzę już wszystkie pomidorki do cieplarni. Do zobaczyska. A, jakby ktoś był ciekawy, bo tu rośnie czosnek, cebula, o to będzie rosło w dużym zagęszczeniu. Tak, no przez jakiś czas. Ale zanim pomidory urosną duże i zaczną wydawać owoce, to ja już zbiorę czosnek, zbiorę już później też cebulę. No i pewnie gdzieś tam w, jakoś w czerwcu, najpóźniej w lipcu zrobi się tu już miejsce tylko dla samych pomidorów. Do zobaczyska w komentarzach. Żegnam się, pa pa.